No, cześć, tu iLukas.pl. Mam jeszcze z Elite snajpera. Dzisiaj przegląd klas specjalnych. Piroman, miotacz ognia, MP5 i takie różne. Dobra klasa, możecie kupywać. Zabójca, no. To jest... To już po samym strzelaniu wiem, że dużo z was ją kupi. Podkasiły, noktowizor. Dobra. Szpieg. To uwaga, najpierw ma bronie takie, ale jeszcze jedno, jak jesteście na przykład w red, w drużynie, to ten szpieg ma tą, jak to, zbroję, jak jesteście w red, to on ma blue zbroję, że przeciwnicy się plątają w tym. Nie wiedzą, kto jest do czego. Co to jest za klasa, bo już dawno. O, bomber. Granatnik będzie dopracowany. Takie UM5, 45. UM5, 45. UMP. Takie i różne. I wampir teraz. Ja wam pokażę go, ten bon. Takie o. Ostrość dwójkę i patrzcie tu. Żu, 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 żu. Takie coś. No. Zabijemy kolesia. O, ma piromana, widzicie? Widzicie, to tak macie od razu już wzorowanego. Ojej. Już dawno tu nie grę. Ojej, dobra. O, jeszcze to VIPa będą zaraz. Dobra, to było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć.